Kłamliwe języki. Chrzest Duchem Świętym i ofiara z ludzi.
On November tenth, nineteen thirty-two, Kentucky's Martin County Herald carried what seemed to be an unremarkable announcement.
Kentucky, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok. dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Kentucky's Martin County Herald doniósł o zdawawszy się niedoścignionym ogłoszeniu.
The Holy Rollers started a revival Monday night in the schoolhouse at Tomahawk.
Święci rolerzy rozpoczęli przebudzenie w noc w poniedziałek w domu szkolnym w Tomahawk.
They have a woman preacher by the name of Skaggs.
Mieli kobiecą kaznodzieję o imieniu Skaggs.
These are the tongue kind.
Ci są tymi od języków.
In less than three months, this small Pentecostal church would make international headlines when its pastor John Mills strangled his mother Lucinda in front of the congregation, promising she would rise again in three days.
W mniej niż trzy miesiące ten mały kościół zielonoświątkowy dostał się na międzynarodowe nagłówki, gdy ich pastor John Mill udusił jego matkę Lucendę na oczach swojego zboru, obiecując, że powstanie z martwych ponownie po trzech dniach. W innym filmie na tym kanale udokumentowaliśmy historię ruchów pentekostalnych, zielonoświątkowych i charyzmatycznych i zbadaliśmy twierdzenia ich współczesnych proroków oraz apostołów.
In another video on this channel, we document the history of the Pentecostal and Charismatic movements and examine the claims of their modern prophets and apostles.
Historie takie jak ta od Johna i Lucindy Mills pomagają nam rozpoznać, że większość z tego, co dziś widzimy, nie jest nawet nowe i nie wytrzymuje pod biblijnym testem.
Stories like that of John and Lucinda Mills help us to recognize that much of what we see today isn't really new, and it doesn't hold up to biblical scrutiny.
Ochrzczony ogniem.
The preacher of the nineteen thirty-two revival was Mary Skaggs.
Kobiecą głosicielką w przebudzeniu z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego była Mary Skaggs.
Only twenty-three years old at the time, she had been a prophetess and evangelist for the Pentecostal Church of Christ since she was fourteen.
W tamtym czasie miała tylko dwadzieścia trzy lata. Była prorokinią i ewangelistką dla Pentekostalnego Kościoła Chrystusa od kiedy miała czternaście lat.
She had led their school of prophets when she was only seventeen.
Prowadziła swoją własną szkołę prorokiń, gdy miała tylko siedemnaście.
The church claimed to be a restoration of apostolic Christianity in preparation for the imminent return of Jesus.
Kościół twierdził, że był przywróceniem apostolskiego chrześcijaństwa w przygotowaniu na bliskie przyjście Chrystusa.
Complete sanctification was said to be confirmed by the speaking in unknown tongues and the return of apostolic gifts of prophecy and healing.
Całkowite uświęcenie twierdzili, że było one potwierdzone przez mówienie w nieznanych językach i w powrocie apostolskiego daru proroctwa i uzdrowienia. Pomimo faktu, że jej cała rodzina była w kościele i magazyn tej denominacji, Pentecostal Witness, nosił obietnicę zasobności i zdrowia.
Despite the fact that her whole family was in the church and the denomination's magazine, Pentecostal Witness, carried promises of health and wealth.
Gdy brat Mary John zmarł w wieku trzynastu lat, był piątym z jej rodzeństwa, który umarł w młodości.
When Mary's brother John died at the age of thirteen, he was the fifth of her siblings to die in their youth.
Sama Mary umarła na zapalenie płuc rok po przebudzeniu w Tomahawk, nigdy nie będąc uzdrowiona z jej gruźlicy.
Mary herself would die of pneumonia the year after the Tomahawk revival, never having been healed of her tuberculosis. John Mills had seen his own share of sickness and death with the loss of his young daughter Avenel in nineteen twenty-nine.
John Mill widział swój własny udział w chorobach i śmierci wraz z utratą jego młodszej córki Annabel w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym.
He was drawn into Pentecostalism by William Henry Duty of nearby Pennsville.
Został przyciągnięty do zielonoświątkowstwa przez Williama Henry Dudy z pobliskiego Pennsville. Między tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym a tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim Dudy rozwiódł się czterokrotnie i ożenił się po raz piąty, w dodatku do niehonorowego wydalenia z armii Stanów.
Between eighteen ninety-six and nineteen twenty-two, Duty had divorced four times and married a fifth time, in addition to receiving a dishonorable discharge from the U S Army. But inspired by Mary Skaggs, he had become an evangelist for Pentecostalism.
Ale zainspirowany przez Mary Skaggs, stał się ewangelistą dla zielonoświątkowstwa.
He demonstrated his newfound spiritual power by taking up rattlesnakes during his services and speaking in unknown tongues.
Demonstrował swoje nowo zdobyte duchowe moce przez branie w ręce grzechotników w czasie jego nabożeństw i mówienia w nieznanych językach.
Reverend Duty told John that if the Apostle Paul had been unharmed when bitten by a deadly snake, so could you, if they just had enough faith.
Wielebny Dudy powiedział Johnowi, że gdy apostoł Paweł był bez szkody, gdy został ukąszony przez śmiercionośnego węża, tak samo może być każdy inny, jeżeli po prostu będą mieć wystarczająco wiary.
After John attended a few services and had himself spoken in tongues, Reverend Duty told him God had called him to establish a church in Tomahawk.
Po tym jak John uczęszczał na kilka nabożeństw i sam przemówił na językach, wielebny Dudy powiedział mu, że Bóg powołał go, by ustanowił kościół w Tomahawk. John zajął miejsce w lokalnej szkole i rozpoczął nabożeństwa.
John arranged for room at the local school and started services.
Surowe emocje, dziwne języki i współczesne proroctwo stały w jasnym kontraście z lokalnym kościołem baptystów.
Raw emotion, strange tongues, and modern prophecy stood in stark contrast with the local Baptist church.
Tak samo jak czasopismo Pentekostalnego Kościoła Chrystusa przekazywało historię o wodzie będącej zmienionej w oliwę, John i jego zbór stali się przekonani, że mogą zmienić wodę w wino.
Just as the Pentecostal Church of Christ newsletter carried stories of water being turned to wine, John and his congregation became convinced that they could turn water into wine. The world may have been in the midst of a Great Depression, but John had found a powerful purpose.
Świat był wtedy w czasie Wielkiej Depresji, ale John znalazł za siebie moc i cel.
The schoolhouse was soon overflowing, with William Duty regularly coming over from Paintsville and Mary Skaggs coming for revival services.
Miejsce szkolne kwitło. William Dudy regularnie przychodził tam z Pennsville, a Mary Skaggs przychodziła tam na przebudzenia.
But in December nineteen thirty-two, John discovered two men at the schoolhouse playing with the snakes.
Ale w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego John zobaczył dwóch mężczyzn w jego szkole, pogrywających z wężami.
He was horrified that they were drunk and allowing themselves to be bitten.
Był przerażony, że oni, będąc pijanymi, pozwalają się kąsić.
They laughed and told him the snakes were harmless.
Śmiali się i powiedzieli mu, że te węże są bez szkody. Że wielebny Dudy zapłacił im, by złapali te węże i odcięli im gruczoły jadowe.
Reverend Duty paid them to catch the snakes and cut out the venom sacs. If anyone was bitten, he could pretend to heal them.
Jeżeli ktokolwiek był ugryziony, mógł udawać, że ich uzdrowił. John uświadomił sobie, że Dudy był oszustem, ale był przekonany, że jego doświadczenie chrztem Duchem Świętym było prawdziwe.
John realized Duty was a fraud, but he was convinced his experience of Holy Ghost baptism was real. A church split and a fight with Duty left the congregation kicked out of the school.
Nastąpił rozłam. Dudy przejął zbór i wyrzucił ich ze szkoły.
So John and what was left of the congregation started meeting in his brother-in-law's barn.
Więc John i ci, którzy z nim pozostali, zaczęli spotykać się w szopie jego szwagra. Orzekano cudowne uzdrowienia i było prorokowane, że brat Johna, Leonard, zostanie wkrótce zwolniony ze szpitala psychiatrycznego w Eastern State.
Miraculous healings were claimed, and it was prophesied that John's brother Leonard would soon be released from psychiatric care at the Eastern State Hospital. But the healings didn't seem to last, and Leonard's wife soon received a letter that the doctors intended to keep him indefinitely.
Ale te uzdrowienia nie wydawały się trwać, a jego żona otrzymała list, że doktorzy nie zwolnią go do samego końca.
On January twenty-ninth, nineteen thirty-three, John chose to preach on James chapter one, verse six.
dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego John wybrał, by głosić z listu Jakuba, rozdziału pierwszego, wersetu szóstego.
But let him ask in faith, nothing wavering.
Ale niech prosi z wiarą, bez powątpiewania.
For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed.
Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej, przez wiatr tu i tam miotanej.
So let not that man think that he shall receive anything of the Lord.
Przeto niechaj nie mniewa taki człowiek, że coś od Pana otrzyma. John powiedział swojemu zborowi, że proroctwa i uzdrowienia były prawdziwe, ale to ich brak wiary był tym, co je podważyło.
John told his congregation prophecies and healings were real, but it was their lack of faith that had undermined.
To doprowadziło do tego, że jego dalsza rodzina opuściła go jako fałszywego proroka.
This led on to his extended family to abandon him as a false prophet. John then declared that God had cast out the unbelievers, and those who remained were to fast and to pray until God made clear what demonstration of faith he would require of them.
Następnie John zadeklarował, że sam Bóg odrzucił niewierzących i że ci, którzy pozostali, mają pościć się modlić, aż Bóg poczyni jasnym, jaką demonstrację wiary będzie od nich wymagał. Całą noc modlili się, tańczyli i mówili w językach, śpiewając znowu i znowu ponownie.
All night they prayed, danced, and spoke in tongues, chanting over and over, God will free Leonard.
Bóg wyzwoli Leonarda.
After two days of this going nonstop, John said they had received a divine command to sacrifice William Duty.
Po dwóch dniach, gdy to trwało non-stop, John powiedział, że otrzymał boski rozkaz do złożenia w ofierze Williama Dudy.
Two of John's brothers-in-law tried to lure him back to Tomahawk, saying they wanted him as their pastor.
Dwóch szwagrów Johna próbowało zwabić go do Tomahawk, mówiąc, że chcą jego jako ich pastora.
Duty didn't fall for the ruse, and the group went back to more days of fasting, praying, and reportedly dancing naked around the bonfire.
Dudy się na to nie nabrał. I grupa powróciła do dalszych dni postu, modlenia się i według doniesień nawet tańczenia nago dookoła ogniska.
John is then said to have declared that God wanted his nieces sacrificed, but was convinced instead to offer his sister and sister-in-law.
John następnie ogłosił, że chce, by zostały ofiarowane jego siostrzenice, ale przekonano go, by zamiast tego ofiarował swoją siostrę i swoją szwagierkę.
He tied them to a makeshift altar and doused them with gasoline.
Przywiązał je do ołtarza i oblał je benzyną.
When John was holding the torch to set them ablaze, his sister-in-law objected.
Gdy John trzymał pochodnie po to, by je podpalić, jego szwagierka się sprzeciwiła. John powiedział: zrujnowałaś to.
John said, "You've ruined it.
To musi być dobrowolna ofiara.
It has to be a willing sacrifice."
His mother, Lucinda, then volunteered.
Więc jego matka Lucinda zgłosiła się na ochotnika. John obiecał, że Bóg uhonoruje jej wiarę.
John promised that God would honor her faith, release Leonard, and raise her up again in three days.
Wypuści Leonarda i wzbudzi ją ponownie w trzy dni.
He then strangled her.
Następnie ją udusił.
Before they could burn her body on the altar, sheriff's deputies arrived and arrested everyone.
Zanim spalili jej ciało na ołtarzu, wkroczyła policja i aresztowała każdego.
For all John's sincerity, his mother didn't rise on the third day, and he was no more a true prophet than William Duty.
Mimo całej szczerości Johna, jego matka nie powstała z martwych trzeciego dnia. A on sam nie był ani trochę bardziej prawdziwym prorokiem niż William Dudy.
The simple reality is that the biblical prophets and apostles had undeniable miracles to confirm their authority, while modern prophets and apostles don't.
Prostą rzeczywistością jest to, że biblijni prorocy i apostołowie mieli bezdyskusyjne cuda na potwierdzenie ich autorytetu, podczas gdy współcześni prorocy i apostołowie nie. Bóg nie zaprzestał odpowiadać na ani modlitwę, ani uzdrowienie, ale apostolskie dary zakończyły się wraz ze śmiercią apostołów.
God hasn't stopped answering prayer or healing, but the apostolic gifts ended with the deaths of the apostles.
Ci, którzy twierdzą, że są ich współczesnymi następcami, są zwodzicielami innych, a czasem nawet samych siebie.
Those who claim to be their modern successors are deceivers of others, and sometimes even of themselves.
Bill Johnson jest samozwańczym apostołem Bethel Church Redding w Kalifornii.
Bill Johnson is the self-described apostle of Bethel Church in Redding, California.
Sobota, kilka dni temu, mieliśmy wielką tragedię.
Saturday, just a few days ago, we had a great tragedy. One of the key individuals in our world, uh, two-year-old little girl died quite unexpectedly.
Jedna z naszych kluczowych osób w naszym świecie, ich dwuletnia mała dziewczynka umarła. Dość niespodziewanie, zupełnie znikąd. Więc modliliśmy się o cud Boży.
And so we've been praying for the miracle of God.
Mama, tata, Andrew i Kylie prosili nas, byśmy modlili się o zmartwychwstanie.
Mom and Dad, Andrew and Callie have asked us to pray for resurrection. We've joined them.
Złączyliśmy się z nimi.
We have a biblical precedent.
Mamy biblijną podstawę. Jezus wzbudzał martwych.
Jesus raised the dead.
Jezus wzbudzał martwych.
Jesus raised the dead. Not only that, he introduced himself as the resurrection and the life.
Nie tylko to, On przedstawił samego siebie jako zmartwychwstanie i życie.
In fact, in John eleven, verse forty, he says, if you believe, you will see the glory of God.
W rzeczy samej w Jana jedenaście czterdzieści mówi, jeżeli wierzycie, ujrzycie chwałę Bożą.
And so seeing what Jesus had accomplished, what he did in his lifetime, and then when you add to that, that he commanded his followers, his disciples, in Matthew chapter ten, verse eight, to heal the sick, to raise the dead, to cast out devils, to cleanse the leper.
Więc widząc, co Jezus dokonał w czasie swojego życia i potem gdy do tego dodacie, że rozkazał swoim uczniom w Mateusza rozdziale dziesiątym wersecie ósmym, by uzdrawiać chorych, by wzbudzać martwych, by wyrzucać demony, oczyszczać trędowatych. Nic z tego nie jest czymś, co możemy zrobić, ale On nakazuje nam to, ponieważ w jakiś sposób naszym tak, On daje nam tą zdolność, byśmy to zrobili, byśmy pełnili Jego misję.
None of those are things that we can actually do. And yet he commands us because somehow in our yes, he gives us the ability to carry out his mission.
For days, the church prayed for Olive's resurrection.
Całymi dniami Kościół modlił się o zmartwychwstanie Oliw.
Lucinda Mills' resurrection never came, and neither did that of Olive.
Tak samo jak zmartwychwstanie Sandy Mills nigdy nie nadeszło, tak samo i to od Oliw.
We've included a link to Oneness Pray the Charismatic in the description of this video.
Włączamy link do apelu do charyzmatyków w opisie tego filmu.
Please watch it to see these issues dealt with at much greater length.
Proszę zobaczcie, by zobaczyć, jak się obchodzi z tymi sprawami w o wiele większej sferze. I poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi.